Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre trudności utrzymują się w twoim życiu, mimo że wkładasz w nie tyle wysiłku, modląc się i szukając rozwiązań? Niektóre problemy wydają się nigdy nie znikać, jakbyś utknął w niekończącym się cyklu wyzwań i przekleństw, których nie da się przerwać. A co, jeśli powiem ci, że mogą istnieć ukryte grzechy, których nawet nie dostrzegasz, a które przyciągają te trudności i blokują błogosławieństwa, które Bóg pragnie wlać w twoje życie? Rzeczywistość może być głębsza i bardziej niepokojąca, niż sobie wyobrażasz. Pozwól, że opowiem ci historię kobiety, która była bardzo pobożna. Modliła się każdego dnia i szukała boskiej pomocy, ale jej życie było pełne problemów. Ciągle była chora, przyciągała negatywne energie i żyła w ubóstwie. Wydawało się, że smutek jest jej jedynym towarzyszem. Zastanawiała się, dlaczego, mimo że tak bardzo się modli, nic się nie zmienia. Pewnego dnia postanowiła zbadać sytuację i odkryła, że w jej życiu są ukryte grzechy, rzeczy, o których nie miała pojęcia, które przeszkadzały jej w drodze. Kiedy to zrozumiała, była niezwykle zaskoczona. Jak coś, czego nie widziała, mogło przynieść tyle bólu. Ale z odwagą uwolniła się od tych grzechów, a jej życie zaczęło się zmieniać. Błogosławieństwa Boże zaczęły do niej przychodzić. Jej zdrowie poprawiło się, jej finanse zaczęły prosperować, a pokój zagościł w jej sercu. Dziś prowadzi pełne i błogosławione życie, pokazując, jak Bóg może wszystko przemienić. Czy kiedykolwiek myślałeś, że coś podobnego dzieje się w twoim życiu? Chcę ujawnić 7 ukrytych grzechów, które mogą być obecne w twoim życiu, a których nie dostrzegasz. Te grzechy mogą przeszkadzać w twoim szczęściu i blokować błogosławieństwa Boże w twoim życiu. Niezbędne jest dziś pozbycie się tych ukrytych grzechów. Ojciec Pio zawsze nas na to ostrzegał. Był jednym z wielkich świętych Kościoła katolickiego, poświęcił swoje życie, aby pomagać ludziom dostrzegać i zwalczać duchowych wrogów, którzy działają w milczeniu. Rozumiał, że często nie są to widoczne grzechy, takie jak zabijanie czy kradzież, które najbardziej nas ranią. Zamiast tego, to ukryte grzechy w naszym sercu, przebrane w drobne działania lub myśli, które wydają się niewinne.
Te subtelne grzechy, których często nie rozpoznajemy jako złe, mogą przynosić problemy i blokować błogosławieństwa Boże w naszym życiu. Ile razy modliłeś się, prosząc Boga o pomoc i zastanawiałeś się, czy Bóg mnie słyszy? Lub czułeś, że coś blokuje twoje modlitwy? Może się zdarzyć, że, nie zdając sobie z tego sprawy, masz coś w swoim sercu, co uniemożliwia przyjęcie błogosławieństw. Pozwól, że dziś zakończymy ten stan. Razem odkryjemy te ukryte grzechy i jak mogą wpływać na twoje życie poprzez Słowo Boże, nauki Ojca Pio i wiarę. Znajdziesz drogę do prawdziwego uwolnienia duchowego. Uwalniając się od tych przeszkód, łaska Boża może swobodnie płynąć w twoim życiu, przynosząc pokój i radość. Pod koniec tej ukrytej odsłony zrozumiesz lepiej wyzwania, przed którymi stoisz, i będziesz gotowy, aby je przezwyciężyć. Czas powiedzieć dość trudnościom i otworzyć drzwi dla błogosławieństw boskich. Zanim przejdziemy dalej, chcę, abyś napisał w komentarzach potężne zdanie, aby Bóg cię błogosławił. Napisz z wiarą następujące zdanie. Panie, przyjmuję Twoje błogosławieństwa. Zrób to z pewnością, a zobaczysz, że jeszcze dziś dostaniesz błogosławieństwo od Boga. Amen. Teraz przejdźmy do 7 ukrytych grzechów, które musisz dziś wyeliminować. Pierwszy, duma. Ukrywa się w cnotach i sprawia, że wierzymy, iż jesteśmy na właściwej drodze, nawet gdy oddalamy się od Boga. Duma objawia się jako samowystarczalność, gdy myślimy, że nie potrzebujemy pomocy i że możemy wszystko rozwiązać sami. Biblia ostrzega nas przed dumą w Jakuba 4:6. Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym daje łaskę. Ojciec Pio mówił, że duma jest cichym wrogiem, który może kryć się za dążeniem do doskonałości. Jeśli czujesz, że nic, co robisz, nie jest wystarczająco dobre, to może być duma. Duma uniemożliwia nam przyjęcie błogosławieństw Bożych. Ojciec Pio podkreślał znaczenie pokory, twierdząc, że uznanie, że wszystko, co mamy, pochodzi od Boga, jest kluczowe. Jeśli duma blokuje twoje życie duchowe, czas na refleksję i poszukiwanie prawdziwej pokory. Drugi, żal.
To uczucie szkodzi naszemu życiu duchowemu i może być ukryte w naszych sercach. Jezus uczy nas, że przebaczenie jest niezbędne w Mateusza 6, 14-15, mówiąc, że jeśli nie przebaczymy, nie zostaniemy przez Ojca przebaczeni. Żal przywiązuje nas do przeszłości, blokując odpowiedzi, które Bóg chce nam dać. Ojciec Pio ostrzegał, że przechowywanie żalu tworzy barierę między nami a Bogiem, wpływając na nasze relacje. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia, ale uwolnienia ciężaru serca i zaufania Bogu w kwestii sprawiedliwości. Choć przebaczenie może być trudne, z łaską Bożą jest to możliwe. Czy jesteś gotowy, aby uwolnić się od tego żalu i otworzyć swoje serce na pokój boski? Przebaczając, uwalniasz się i pozwalasz, aby miłość Boża zagościła w twoim życiu. Wybierz przebaczenie dziś i otwórz się na życie pełne pokoju i miłości. Trzeci. Strach. Choć go nie rozpoznajemy, może oddalać nas od wewnętrznego pokoju i kontrolować nasze decyzje. Jezus mówi: nie bój się, tylko wierz. Strach jest naturalny, ale gdy nas dominuje, uniemożliwia nam w pełni przeżywać obietnice Boże. Ojciec Pio ostrzegał, że strach może nas oddalić od działania boskiego i skłonić do zaprzeczania wierze. To uniemożliwia nam działanie i może blokować możliwości. Strach uniemożliwia twój rozwój duchowy. Wiara to odwaga, by iść naprzód mimo strachu. Miłość Boża, jak mówi 1 Jana godzina 4:16, jest antidotum na to. Jeśli strach jest ciężarem, oddaj go Bogu w modlitwie i proś o zaufanie. Pamiętaj, nie bój się, tylko wierz. Oddając się Bogu, On rozwiewa strach i otwiera przestrzeń na swoje cuda. Czwarty. Duchowa obojętność. Możemy się tak przyzwyczaić do rutyny modlitwy i sakramentów, że stają się one obowiązkami. Święty Paweł w liście do Rzymian godzina 12:11 mówi: nie bądźcie ospali w gorliwości, bądźcie żarliwi w duchu. Nasza relacja z Bogiem powinna być żywa, pełna miłości. Ojciec Pio uczył, że codzienna modlitwa i refleksja są kluczem do utrzymania pasji i zaangażowania w życie duchowe. Pytaj siebie, czy modlę się z sercem, czy poszukuję prawdziwego połączenia z Bogiem, czy jedynie wykonuję obowiązki. Przebudź swoją duchowość, wprowadzając nową jakość w modlitwy i sakramenty.
Zobacz, jak twoje życie duchowe zaczyna kwitnąć. Piąty. Zazdrość. Działając potajemnie, może doprowadzić nas do nienawiści i konfliktów. Biblia uczy nas w Galacjan godzina 5:26, nie bądźmy więc próżni, jeden drugiego nie pobudzajmy do zawiści. Zazdrość oddala nas od prawdziwej radości. Ojciec Pio mówił, że zazdrość jest gorsza niż grzech, ponieważ powoduje, że dzielimy się z innymi swoimi wrogami. Gdy jesteśmy zazdrośni, koncentrujemy się na tym, czego nie mamy, zamiast dziękować za to, co mamy. Zamiast porównywać się do innych, zacznij dostrzegać swoje błogosławieństwa. Celebruj sukcesy innych i wypróbuj nowe sposoby na okazywanie wsparcia. W ten sposób uwolnisz się od tego ciężaru i doświadczysz prawdziwej radości. Szósty. Przywiązanie do rzeczy materialnych. Współczesny świat kusi nas do gromadzenia dóbr i poszukiwania szczęścia w materialnych dobrach. Jednak to przywiązanie do przedmiotów może nas oddalić od duchowych błogosławieństw. Jezus naucza nas w Mateusza 6, 19-21. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mołul i rdza niszczą. Ojciec Pio zachęcał do wolności od materializmu. Życie w obfitości duchowej wymaga uwolnienia się od nadmiernego przywiązania. Zamiast szukać wartości w dobrach, szukaj głębszego celu w miłości i relacjach. Uwolnij przywiązanie i dąż do prawdziwego bogactwa duchowego. Siódmy. Brak miłości do bliźniego. Ten grzech jest bardziej powszechny, niż się wydaje. Często możemy działać obojętnie wobec potrzeb innych. Jezus uczy nas w Jana 13, 34-35. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Ojciec Pio podkreślał znaczenie pielęgnowania miłości braterskiej. Brak miłości może manifestować się w krytyce, osądach i braku empatii. Życie chrześcijańskie opiera się na miłości i współczuciu. Jeśli oddalasz się od miłości, możesz tworzyć blokadę w swoim życiu. Żądaj sobie pytanie, czy okazuję miłość w codziennych działaniach? Jak mogę być błogosławieństwem w życiu innych? Zacznij pielęgnować miłość i zobacz, jak to przemienia twoje życie. Podsumowanie.
Reflektując nad tymi ukrytymi grzechami, zauważ, że zmiana zaczyna się od decyzji o ich porzuceniu. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie modlitwy i oddania się Bogu. Uwalniając się od tych grzechów, otworzysz drzwi dla boskich błogosławieństw. Pamiętaj, podróż duchowa jest nieustanna i wymaga czujności. Dzięki łasce Bożej możesz pokonać te wyzwania i żyć pełnią życia, które On ma dla ciebie. Amen.